Jarek Kowalski, siatkarski portal.pl, ze mną Marcin Góra. Marcin, powiedz, to zwycięstwo chyba tak szczególnie cieszy, bo wcześniej to wy dwa razy schodziliście pokonani z parkietu, a dzisiaj po bardzo ciekawym spotkaniu macie wreszcie ten rewanż.
No tak, to spotkanie zdecydowanie bardzo cieszy. Straciliśmy z nimi dużo punktów w poprzedniej fazie. Teraz udało się wygrać 3-2, chociaż liczyliśmy jednak na lepszy wynik. 3-2, dużo zepsutych zagrywek przede wszystkim. Tam chłopacy dobrze bronili w polu. No i ogólnie ciężki bardzo mecz dla nas, ale na szczęście udało nam się doprowadzić do tiebreaka i wygrać. No, z dość dużą <laughs> prowadziliśmy dość dużą przewagą, ale niestety nas dogonili, ale wszystko się zakończyło szczęśliwie.
No właśnie, powiedziałeś o obronie. Było wiadomo przed meczem, że obrona jest ich najmocniejszym punktem, a czymś jeszcze poza tym was zaskoczyli?
To znaczy, co to powiedzieć, grali podobnie do nas, też sporo błędów popełniali. W tiebreaku na przykład było to widać, sporo błędów w ataku. No ogólnie porównywalna drużyna, wiedzieliśmy, że będzie ciężko z nimi. Bardzo szybkie piłki grają na skrzydłach, dlatego ustawialiśmy na szeroko blok, znaczy wąsko. No i staraliśmy się jakoś tym blokiem popracować. No wiadomo, nie zawsze wychodziło, bo do szybkich piłek ciężko zdążyć.
No ale no chyba głównie te szybkie ataki. Chociaż nie, że zaskoczyły, ale tego się spodziewaliśmy, tylko że z tego najwięcej punktów straciliśmy.
Rozumiem, a w tiebreaku tam upadłeś na chwilę. Mam nadzieję, że nic się nie stało, bo jakby Hutnik jeszcze jednego środkowego stracił, to już ciężko by chyba było.
No mam nadzieję, że nic się nie stało. Zobaczymy jutro, co to się w ogóle stało. No teraz noga nie boli nawet. Tam popsikałem lodem. Zobaczymy, no to się wszystko jutro okaże, jak dojdzie do siebie, tak ostygnie i zobaczymy. No może wystarczą okłady z lodu i wszystko będzie dobrze. No raczej to nie jest nic poważniejszego, bo pewnie teraz bym nie mógł chodzić. Także jestem dobrej myśli.
No, to w takim razie dziękuję bardzo i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
<laughs> Dzięki wielkie.